Vegueros Mananitas, moja niebieska polówka. Chyba mam jakieś déjà vu. Cześć, mam na imię Arkadiusz i dziś będę miał przyjemność recenzować kubańskie cygaro marki Vegueros w pięknym, podręcznym formacie Mananitas, czyli w niewielkiej, przyjemnej torpedzie, która ma 100 mm długości i 46 w ringu. Większość kubańskich ręcznie zwijanych cygar powstaje w fabrykach zlokalizowanych bezpośrednio w Hawanie. Wyjątkiem są tutaj cygara marki Vegueros, które są ręcznie zwijane w fabryce Francisco Donatien, która znajduje się w mieście Pinar del Rio, zresztą stolicy prowincji o tej samej nazwie. Prowincji, którą na pewno możecie utożsamiać z najlepszym kubańskim tytoniem, gdyż dokładnie w tej prowincji zlokalizowany jest region Vuelta Bajo, znany zresztą na cały świat. Historia tej marki rozpoczęła się w 1961 roku, a powstała ona po to, by uczcić ciężką pracę i doświadczenia wszystkich plantatorów cygar, którzy uprawiają tytoń na Kubie od wielu, wielu, wielu pokoleń. Cygara marki Vegueros początkowo dostępne były tylko i wyłącznie na Kubie, głównie właśnie w regionie Pinar del Rio, gdzie sięgali po nią lokalsi, jak i również turyści, którzy licznie przybywali do tej prowincji, by właśnie zobaczyć, jak uprawia się ten cudowny, najlepszy, jak głosi legenda na świecie, tytoń i zarazem chcieli właśnie spróbować jakichś takich wyjątkowych, dostępnych tylko tu i teraz cygar. Pewnego dnia Habanos SA., który tutaj trzyma pieczę nad wszystkimi kubańskimi cygarami, stwierdził jednak, że skoro do tego Pinar del Rio w sumie przyjeżdżają ci turyści, gdzieś poszukują tę markę, to może pokażmy ją całemu światu. I tak w 1997 roku trafiła ona do takiej szerszej międzynarodowej dystrybucji, początkowo w 4 formatach, potem doszły 2 formaty specjalne, aż w 2012 roku marka zniknęła z rynku. Jednak w lutym 2013 roku podczas festiwalu Habanos, który odbywa się na Kubie, pojawiła się informacja, że cygara Vegueros zmartwychwstają i pojawią się w nowej, przebrandowanej odsłonie. Finalnie odmienione Vegueros pojawiły się na rynku w roku 2014, początkowo w 3 formatach, a 5 lat później w roku 2019, dosyć zresztą świeża sprawa, pojawił się czwarty format. To, co na pewno wyróżnia te cygara spośród innych marek kubańskich, to chociażby sam pierścień. Nie jest on taki minimalistyczny, nie czuć tutaj powiewu historii, jest on nowoczesny, błyszczący, może się podobać, może się nie podobać, mnie akurat bardzo on do tych cygar pasuje. Egzemplarz Vegueros Mananitas, z którym będę miał dzisiaj przyjemność obcować, no na pewno nie jest najpiękniejszy. Nie ukrywam, że miałem wcześniej już kilka sztuk tych cygar w humidorze. Zawsze w jakiś sposób zachwycały mnie swoim wyglądem. Naprawdę świetnie wykonane, świetnie wykończone, z pięknym liściem okrywowym. No tutaj niestety tak nie jest. Są tutaj zdecydowanie krzywizny, trochę im ta szpica nie wyszła. Również liść pokrywowy jest jakiś taki pożyłkowany, niezbyt przyjemny. Kapturek również jest nałożony troszeczkę niechlujnie. No akurat z wyglądu jest tutaj mocno średnio, ale wyjątkowo w tym egzemplarzu. Cygaro przy stopie pachnie bardzo słodko, odrobinę korzennie. Jest tutaj też trochę tofi. Generalnie naprawdę jest przyjemnie. Co też mnie cieszy, nie czuję tutaj żadnych zgrubień ani miękkich miejsc, więc obstawiam, że tak jak i w pozostałych wypalonych przeze mnie egzemplarzach Vegueros Mananitas, nie będę miał nawet maluteńkiego problemu z ciągiem. Cygaro otworzę z wykorzystaniem dwuostrzowej, klasycznej, najzwyklejszej obcinarki. Zanim jednak to zrobię, już teraz możecie kliknąć subskrybuj, ten magiczny dzwoneczek oraz zostawić łapkę w górę. Oczywiście po recenzji zachęcam Was do komentowania i dzielenia się ze mną swoimi przemyśleniami. Ciąg na sucho jest doskonały. Przebija się też tutaj taki posmak trochę owoców, trochę kwiatowości. Póki co jest świetnie, już nie mogę się doczekać, jak je odpalę. Początek jest niezwykle wytrawny, ziemisty, nieco drzewny, odrobinę tak minimalnie pikantny, ale naprawdę przyjemny. Jestem ciekaw, co będzie dalej. W pierwszej tercji cygaro raczy mnie dużą ilością skóry. Są tutaj cytrusy, jest odrobina jakiejś takiej kwiatowości. Nadal cygaro ma raczej wytrawny profil, jednak profil, który niezwykle mi odpowiada. Jedyne, co nie do końca mi się podoba w tym cygarze, ale to chyba naprawdę wada mojego egzemplarza, jest to, że no póki co trochę gdzieś mi tutaj zaczyna skręcać ten żar, musiałem sobie raz wyrównywać zapalniczką, natomiast co do reszty, co do smaków, co do przyjemności spalania, nie mogę tutaj się do niczego absolutnie doczepić. Zbliżam się właśnie do połowy drugiej tercji. Zajęło mi to mniej więcej 45 minut bardzo spokojnego palenia. Cygaro cały czas jest trochę no niesforne, powoli też pęka mi tutaj popiół, więc zapewne niedługo będę musiał go złamać w popielnicy.
Jeżeli idzie o smaki, jest tutaj skóra, jest odrobinę takiej jakby słonawej nuty, jest nieco kwiatów, co przypomina mi profilem nieco cygara Romeo i Julietta. Ziemistość gdzieś wyparowała, przy większych, mocniejszych pociągnięciach pojawi się też ta pieprzność z samego początku, natomiast jest cały czas bardzo, bardzo przyjemnie, o ile oczywiście staram się nie przegrzać tego cygara. Kiedy jest ono na granicy zgaśnięcia, jest po prostu niezwykle kremowe, a po rozgrzaniu nabiera takiego pazura. Ja palę dalej. Postanowiłem umilić sobie trzecią tercję niewielką porcją Kilchomanna Machir Bay w specjalnej edycji dla M&P. Myślałem, że idealnie te dwa produkty się ze sobą pokryją, bo mamy tutaj i odrobinę torfowości, i nieco owocowości, szczególnie takiej jabłkowej, trochę też pikantności, jednak zdecydowanie Vegueros tutaj wygrywa, więc whisky mogę sobie po prostu na razie odłożyć, tak naprawdę wypiję ją dopiero po wypaleniu cygara. Po prostu szkoda marnować tego smaku. Muszę przyznać, że Vegueros Mananitas, mimo że mój egzemplarz jest bardzo kapryśny, no dostarcza mi masy przyjemności. Jest cały czas odrobinę skórzaste. Jest nieco właśnie takie cytrusowe. Tutaj też w tym momencie, w trzeciej tercji dopiero zaczęły wychodzić jakieś takie migdały, ale takie bez skórek, takie słodkie, soczyste, przyjemne. Po prostu poezja. To jest poezja. Końcówka cygara jest bardzo roślinna. Nadal trzymają się tutaj migdały, ale jest tutaj bardziej taka dominikańska roślinność niż kubańska dusza. Zarazem robi się ono bardzo gorące, już nieco parzy mnie w usta, dlatego w tym momencie po godzinie i 10 minutach, co jest na pewno świetnym czasem jak na cygaro, które ma raptem 10 cm długości, odkładam ten jeszcze tlący się ogarek do popielnicy. Palony dzisiaj egzemplarz Vegueros Mananitas na pewno nie był najpiękniejszy. Na pewno nie spalał się najcudowniej, szczególnie że mam porównanie z innymi wcześniej palonymi egzemplarzami. Natomiast podobnie jak tamte, dostarczył mi masę przyjemności, masę zróżnicowanych, niezwykle ciekawych smaków. Dostarczył mi po prostu przyjemność, czyli to, czego oczekuję od cygara. Na pewno Vegueros Mananitas nie jest najwybitniejszym cygarem, jakie paliłem, ale jest gdzieś tam w tej takiej topce cygar moich kubańskich, takich bardziej codziennych i mogę ocenić to cygaro na szkolną piąteczkę. Cygara Vegueros Mananitas można kupić w Polsce już od 20 zł za sztukę, co biorąc pod uwagę współczynnik cena-jakość, no jest ceną po prostu doskonałą za tak świetny kubański produkt. Sam niedługo zaopatrzę się w kilka kolejnych sztuk, ponieważ niestety był to mój ostatni Veguerosik w humidorze, ale na pewno chcę mieć u siebie kolejne.
Ja w tym momencie kończę w sumie tę recenzję. Zapraszam Was klasycznie do subskrybowania, obserwowania też mojego fanpage'u, być może w przyszłości mojego bloga, bo coś mi tam trochę kiełkuje w głowie, że może jednak warto wrócić do pisania. Dziękuję Wam za uwagę. Ja mam na imię Arkadiusz. Wy zostawiacie łapkę w górę i suba i do zobaczenia w następnych recenzjach. Zdrówko.